O, co za wspaniały poranek. Boże, jak dobrze być na wolności. A, zobaczymy, pogoda po prostu cudna, a z tej strony... Okej, ktoś stoi przed domem i widzę policję. Dobra, robi się nieciekawie. Cały, cały dzień byłem tylko na wolności i już policja przed domem. Dobra, trzeba stąd jakoś uciec. Nie wiem, w którą stronę. Moje auto na szczęście jeszcze stoi. Spróbujemy to jakoś załatwić tak, żeby mnie nie złapali. Dobra, uciekamy stąd. Nie, chowaj tą broń. Dobra, spróbujemy uciec w góry. Mam nadzieję, że tam mnie nie znajdą. Boże święty, cały dzień tylko spędziłem. Jedna noc i już się zorientowali, że mnie nie ma. Kurde, nie wiem, co zrobić. Będzie ciężko. Może gdzieś w tych tutaj górach uda mi się schować. Mam nadzieję, że tam znajdę jakąś jaskinię, gdzie będę mógł spędzić jakiś czas. Czy oni mnie gonią? Chyba nie. To było tak łatwe, że już ich zgubiłem, no to jest po prostu niemożliwe. Dobra, spróbujemy gdzieś tutaj poczekać. O nie! Czy ten policjant jakoś skakał dziwnie? Nie mam pojęcia. Tam widzę, że leci jeszcze jakaś paczka z góry, ale spróbujemy wjechać na tą górę i rozejrzę się, co dalej. O nie, dogonili mnie, dobra. Trzeba stąd zwiewać. Myślałem, że ich to troszeczkę bardziej zajmie, a ja nawet nie zdążyłem uciec w te góry. Tu w ogóle jakaś lawa. Tam, czy znajdę może jakąś wyspę? O, to jest dobry pomysł, żeby osiedlić się na wyspie, ponieważ tam będę bezpieczny. Tam jest nawet spoko wyspa, tylko tam nic nie ma dosłownie. Widzę jakąś wielką elektrownię. Niestety nie widzę żadnego miejsca, gdzie ewentualnie mógłbym się schować, ponieważ cały czas mam ich na ogonie. Nie wiem, spróbujmy zjechać jakąś boczną uliczkę. O! Tutaj mamy sklep z bronią. Dobra, spróbujmy się tutaj schować. O nie, jeszcze potrąciło mnie auto. Boże święty, o co chodzi? Moje auto widać, że jest świetne po prostu. Spróbujemy tutaj zabrać jakąś broń i ewentualnie się obronić. O, to może wyjść ciekawie. Dobra, czekamy na tą policję i zobaczymy, co teraz zrobią. Podobno jeszcze na stacji można kupić nitro. Jeśli wejdziemy dobrze, tutaj będziemy mogli sobie zabrać nitro, co nam na pewno da o wiele, wiele większą przewagę. Sprawdźmy. Dobra, zobaczmy. Tak, mamy nitro, spoko. Gdzie jest ta policja? Ja się boję, że wyskoczy mi zaraz za rogu i tyle, skończy się moja przygoda na wolności i będę musiał znowu wrócić do tej głupiej celi. O nie, dobra. Trzeba uciekać. Spróbujmy się gdzieś tutaj schować. Co to, piramida? Boże święty, te miasto naprawdę zmieniło się przez te 3 lata nie do poznania. Czy ja tutaj mogę wejść? Tak. Gdzie ja jestem? O Jezu. Wow, w tej piramidzie coś czuję, że będzie jakiś skarb. Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie wejdą tutaj za mną. Dobra, spróbujmy zdobyć ten skarb, ponieważ wygląda tutaj naprawdę ciekawie. Przynajmniej jakieś pieniądze zdobędę. Może tu będzie jakiś skarb, który będzie wiele, wiele wart i będę mógł w ogóle opuścić to miasto i przenieść się do jakiejś nowej miejscówki. Dobra, spróbujmy. Wow, to było bliskie.
Tak, to jest to, czego potrzebowałem. Boże, jestem ustawiony, pełno diamentów, co to jest? Dobra, czas zebrać tutaj jak najwięcej tych pieniędzy. Wszystko tutaj zabieram. Ale będę teraz ustawiony do końca życia. Coś czuję, że kupię wyspę. Tak, kupię wyspę albo kupię statek i ucieknę z tego miasta, by zacząć wszystko od nowa. W nowym mieście nikt nie będzie mnie znał, przez to będę mógł sobie żyć od nowa. O nie, czy ja mogę zabrać tylko 7,5 tysiąca stąd? No cóż, to wygląda naprawdę interesująco. Tylko wyczuwam tutaj pułapkę, która może skończyć się źle. Może jest tu jakaś podpowiedź, jakbym mógł tutaj to zabrać. Okej, znalazłem tutaj przed chwilą notatkę, z której wyczytałem, że jeśli 7 razy się klęknie przed tym kurczakiem, da nam jakiś wielki skarb. W takim razie spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i teraz będę mógł zabrać klucz. Tak, jest to klucz, w takim razie dobrze zgadnąłem. Tylko po co mi jest ten klucz? To jest dobre pytanie, ale najpierw nie będę się tym przejmował, tylko opuszczę to miejsce. Dobra, znowu trzeba poczekać na tę kulę. Ech, to będzie ciężka droga. Dobra, jakoś troszeczkę lekkimi problemami, ale udało mi się stąd wyjść. Mam nadzieję, że tutaj policja nie będzie czekała na mnie po prostu przed tą piramidą, ale jak coś, jestem tutaj przygotowany z rakietnicą. Dobra, mamy problem. O nie, mamy problem. Gdzie jest moje auto? Oni zabrali mi auto, ale dobra. Zobaczymy, co powiecie na to. Kurde, którędy teraz tutaj uciec? Nie wiem, trzeba na piechotę w takim razie. Do czego mi jest ten klucz? Najpierw to muszę dostarczyć te pieniądze do bazy i schować je w sejfie. Tam biega jeden, a nie, kto tam biega? Tam jest jeszcze jeden policjant. No chyba sobie żartujecie, już trzech policjantów czeka tu na mnie. Dobrze, że robi się noc, w nocy będzie mnie trudniej znaleźć. Dobra, spróbujcie to. O kurde, są twardzi. Tam widzę jakieś auto. Będę mógł, mam nadzieję, że je zabrać. Mam nadzieję, że zostawił ktoś kluczyki i będę mógł sobie uciec. Niech już będzie noc. Proszę, niech już będzie noc, będziemy na pewno mieli ciężej mnie znaleźć. Kurde, są już naprawdę blisko. Dobra, zobaczmy, czy uda mi się otworzyć to auto. Dobra, jest. Zostawił ktoś kluczyki. W takim razie odjeżdżamy stąd, idziemy dostarczyć pieniądze i sprawdzimy dopiero, do czego będzie mi potrzebny ten klucz, ponieważ na pewno jest do czegoś potrzebny. No, jeśli był schowany w piramidzie, no to na pewno będzie naprawdę, naprawdę cenny. W takim razie ruszamy, dostarczę te pieniądze i poszukam może w internecie, nie mam pojęcia. Może ktoś zostawił jeszcze jakieś notatki w starej bazie i sprawdzę, do czego jest ten klucz. Dobra, pieniądze ukryte i przez całą noc próbowałem się dowiedzieć, gdzie mogę użyć ten klucz. I przeczytałem, że gdzieś na rynku można znaleźć tutaj miejsce, gdzie jest wielki kurczak i tam gdzieś można otworzyć przejście do super broni, więc mam nadzieję, że ta broń mi się przyda po prostu, żeby zlikwidować tych policjantów i żeby, nie wiem, uciec z tego miasta, ponieważ już naprawdę troszeczkę tych pieniędzy zebrałem.
Więc mam nadzieję, że teraz będę mógł, nie wiem, kupić wyspę, albo przynajmniej na tą wyspę na jakiś czas sobie uciec. Ej, to jest chyba to miejsce, tu jest jakiś wielki kurczak, chociaż jakiś super wielki nie jest, ale jest kurczak. Dobra, sprawdźmy. Mam nadzieję, że tutaj nikogo, żadnej policji nie ma, dlatego jakby co, to wejdę z bronią. Dobra, jest czysto. O, są jakieś pieniądze jeszcze na ladzie, jakieś napiwki. A, to czemu by nie, może mi się przydadzą. Przy okazji sobie zbiorę jeszcze w kasach, jeśli nikogo tutaj nie ma. W ogóle miasto jest dzisiaj jakieś puste, co jest aż dziwne. Dobra, zawsze jakieś pieniądze się przydadzą na jakieś drobne wydatki. W takim razie bierzemy wszystko. Sprawdźmy, co mają na zapleczu. Może na zapleczu jest coś ukrytego. Ej, czy to jest miejsce na klucz? Tak. Dobra, mamy przejście. Czy jest tu ktoś? Wow, okej. Czyli to jest ta broń. No, tu już ten kurczak to chyba taki pozytywny nie jest. W takim razie widzę, że nie tylko ja jestem zły tutaj w tym mieście. Dobra, w takim razie jak już zebrałem tą broń i ta policja była taka mądra i przez cały dzisiejszy dzień próbowałem je złapać, zobaczymy, jak poradzą sobie z tą bronią, jeśli ich teraz tutaj złapię. Zobaczymy, gdzie oni tutaj mogą być. Która jest godzina? Jest 15. Możliwe, że mają przerwę. W takim razie coś czuję, że będą w jakimś klubie i po prostu będą sobie tutaj tańczyli. Sprawdźmy, czy są właśnie tutaj w klubie, tam gdzie ostatnio okradłem, dlatego podjedziemy sobie tam i oczywiście to sprawdzimy. Sprawdziłem jeszcze jakby co pączkarnię, bo wiemy dobrze, jak to policja tutaj w naszym mieście działa. Nie znalazłem ich tam, dlatego na pewno muszą tutaj siedzieć w klubie. Może ja sobie w ogóle przetestuję tą broń. Ło, to jest laser. Myślałem, że to strzela na zwykłe pociski. Dobra, zobaczymy, co teraz powiedzą. W takim razie wchodzimy. O, wiedziałem, że tutaj są. I co teraz powiecie? Zobaczymy. O, teraz już tacy mądrzy nie jesteście, tak? Jednego zdjęty i jeszcze drugi. Dobra, o, dobra, dwóch policjantów zlikwidowanych. Mam jeszcze kartę. W takim razie tą kartę zabierzemy. Przyda mi się, jeśli będę chciał okraść na przykład bazę policyjną. Dlatego zabieramy się stąd i szybko uciekamy. Muszę znaleźć jakąś łódkę i mam nadzieję, że przeniesiemy się na jakąś wyspę, która jest obok. Ponieważ dzisiaj, no to niestety w domu nie będę spał. Spróbuję się przenocować na jakiejś wyspie. No i pomyślę w następnym dniu, co po prostu dalej. O, znalazłem łódkę, w takim razie mogę uciekać. Tam jest naprawdę ciekawa wyspa, która mam nadzieję, że nikt tam nie mieszka i po prostu będę mógł tam przenocować przez przynajmniej jedną noc albo kilka, aż policja sobie odpuści poszukiwania mnie. Będę musiał myśleć, jak wydostać się z tego miasta. Czy tam latający samochód? Boże, nie mam pojęcia. Ta technologia naprawdę idzie cały czas do góry. Wydaje mi się, że nikt tutaj nie mieszka. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, sprawdźmy to miejsce. Na pewno jakiegoś... O nie. Czy to jest znowu ten policjant? Jak to możliwe? Nie, nie, nie. Odejdź. Zginiesz. Nie ma takiej opcji. Dobra, nie wiem, czy to miejsce będzie bezpieczne. Spróbuję tutaj wejść, wykopać sobie jakąś jaskinię, ewentualnie schować się pod ziemią i będę myślał po prostu, Przez tą noc co zrobić? Może przepłynę te morze, może popłynę w tamtym kierunku, dostanę się do jakiegoś innego miasta i tam przeżyję po prostu moją starość. Ale nic, dobra. Trzeba znaleźć sobie jakieś miękkie miejsce, no i po prostu kopać tą dziurę, więc dobra. Teraz czeka mnie bardzo, bardzo dużo roboty. Dobra, więc mam nadzieję, że już teraz tak normalnie podobała wam się kolejna tutaj, kolejna część historii z Mad City. Dziękuję dzisiaj Sepkowi oraz Marcelowi za pomoc w odcinku. Nasi oczywiście policjanci. Tutaj przygoda będzie kontynuowana, jeśli będziecie chcieli, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam was, chłopaki, dzięki wielkie jeszcze raz za pomoc. No i co? Do zobaczenia w <laughs> O nie! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dobra.